Cześć, superciężarówko. Masz dzisiaj wolne?
Uh-huh.
Rekin! Mały rekinku, jesteś chory? Musimy cię dostarczyć do szpitala.
Mhm.
Hej, Jerry, szukasz kogoś do ścigania? Amber ma zadanie do wykonania. A gdzie jest robot Amber?
Oh.
Superciężarówko, robot Amber zabrała wszystkie leki.
Uh-huh.
Musisz go odszukać.
Oh. Huh? Oh. Oh. Oh.
Gdzie on może być? Może stamtąd będzie lepszy widok?
Uh-huh.
Widzisz coś?
Uh-uh-uh.
Uważaj! Może tam?
Uh-huh.
Tam jest! Ta uliczka jest zbyt wąska dla ciebie.
Hmm. Oh. Oh. Ah. Uh-uh-uh. Ha. Huh. Huh? Uh-huh. Oh.
O nie! Nasze leki! Superciężarówko, potrzebujemy twojej pomocy.
Mhm. Huh?
Uh-huh.
Odzyskajmy nasze leki.
Hmm. Huh?
Przeprosiny przyjęte. Możemy się pobawić po pracy. Jerry, może zapytasz superciężarówkę, czy się z tobą pościga? Cześć, Tom. Co to za nowy wynalazek? Mikstura zmieniająca rozmiar? Zobaczymy, czy to działa. Czerwony eliksir sprawi, że zwierzęta będą większe. Teraz możecie się razem bawić. O nie! Krokomil kradnie twój eliksir. O nie! Krokomil użył za dużo eliksiru na zwierzęta. Stają się ogromne.
Huh?
Musisz powstrzymać gigantyczne zwierzęta, superciężarówko. Ten eliksir sprawi, że zwierzęta wrócą do swoich normalnych rozmiarów. Czas na transformację. Najpierw znajdźmy pająka. O nie! Frank utknął w gigantycznej pajęczej sieci. Pająk jest za tobą. Jesteś uwięziony. Co zamierzasz zrobić?
Hmm.
Niezły ruch. Świetna robota.
Uh-huh.
Pająk wraca do swoich rozmiarów.
Ha. Mm-hmm.
A Frank jest wolny dzięki tobie. Co to było? Coś ogromnego zbliża się w twoją stronę, superciężarówko. Kari, co się dzieje? Tygrys goni Kari. Jak zamierzasz go powstrzymać? Tygrysy boją się wody. Wiesz, co robić, Frank.
Uh-huh.
To działa! Świetna robota, Frank. Czas zatrzymać tygrysa superciężarówką. Twoje pajęcze sieci przyspieszają cię. Jesteś bliski złapania tygrysa. Mało brakowało. Woda zatrzymała tygrysa. To jest twoja szansa. Misja zakończona. Coś nie tak? O nie, Krokomil używa eliksiru na rekinie. Potrzebujesz innego sposobu, aby zatrzymać rekina. Czas na twój gadżet. Promień zamrażający. Użyjmy go, zanim rekin kogoś skrzywdzi. O nie, rekin chce zjeść Bobiego. Niebezpieczeństwo zostało opanowane. Ale jak zamierzasz zmniejszyć rozmiar rekina? Tom ma rozwiązanie. Udało mu się zrobić więcej eliksiru pomniejszającego. Rekin wrócił do swoich normalnych rozmiarów. Czas go wypuścić. Rekin jest znowu wolny. A Bobby jest bezpieczny. Nadal możesz się dobrze bawić, szanując przyrodę. Czyż nie jest to prawda, Krokomilu? To naprawdę gorący dzień w parku, prawda, superciężarówko? Picie lemoniady to miły sposób na ochłodę. O, wygląda na to, że zbierają się deszczowe chmury. O nie, czy to był piorun? O nie, wygląda na to, że to burza elektryczna. Nie jest tu bezpiecznie. Najlepiej będzie, jeśli zabierzesz dzieci do domu, superciężarówko. Dzieciaczki, nie! Nie powinniście stać pod drzewem w czasie burzy. To jest niebezpieczne. Wygląda na to, że Sunny i Berry są w tarapatach. Superciężarówko, czas na transformację! Nie martwcie się, maluchy, superciężarówka pomoże. Pożar ugaszony. Dzieciaczki muszą opuścić park. Nie bójcie się, dacie radę. Ale zaraz, gdzie jest Chili?
O nie, Chili przestraszył się pioruna. Nie patrzy, dokąd jedzie. Superciężarówko, czy myślisz, że Chili zdąży się zatrzymać przed krawędzią mostu? Masz rację, jest bardzo przestraszony. Musisz pomóc mu zatrzymać się, superciężarówko. Wow, to był świetny ratunek, superciężarówko. Chili jest teraz bezpieczny. O nie, dym utrudnia widzenie, superciężarówko. Gdzie są Sany i Berry? Widzisz ich? O nie, superciężarówko, nie możesz znaleźć maluchów. Gdziekolwiek są, jestem pewien, że są przerażone. Co zamierzasz zrobić, superciężarówko? Czas na kolejną transformację, superciężarówko. Helikopter to bardzo dobry pomysł. Im wyżej się wzniesiesz, tym więcej możesz zobaczyć. Widzisz ich, superciężarówko? Czekaj, co to jest? Tam są, ale dokąd oni jadą? O nie, zgubili się! Nic nie widzą przez dym. Superciężarówko, musisz ugasić pożar raz na zawsze. Wtedy dym zniknie. Czas na użycie gadżetu. To działa, superciężarówko. Gasisz pożar w najwyższych koronach drzew. Berry i Sany są w niebezpieczeństwie. Superciężarówko, musisz je teraz uratować.
Ah. Ooh.
Dobra robota, superciężarówko. Ugasiłeś pożar. Znów możesz zobaczyć dzieci. Spójrz tam, superciężarówko. Chili poprowadzi was do domu. Teraz wszyscy mogą bezpiecznie wrócić. Jest tak gorąco. Czy nie byłoby miło mieć kolejną burzę? Myślę, że lemoniada wystarczy, żeby ochłodzić się. O nie, w mieście samochodów wybuchł pożar. Na szczęście pomoc jest w drodze. Oddział ratunkowy opanowuje sytuację.
Co się stało, superciężarówko? Zitron? To on musi być tym, który wzniecił pożar. Frank potrzebuje pomocy. Superciężarówko, czas na transformację. Superstrażak jest tutaj, aby pomóc oddziałowi ratunkowemu. Świetna robota, wozy strażackie. Zitron ucieka. Musicie go zatrzymać. Nie będziesz w stanie złapać Zitrona w tym ruchu. Nie martw się, Matylda ma rozwiązanie. Syrena policyjna oczyści drogę. Zitron niszczy sygnalizację świetlną. To wprowadzi chaos na drogach. Matylda wie, jak poradzić sobie z sytuacją. Matylda zajmie się ruchem ulicznym, aby zespół mógł zatrzymać Zitrona. Drużyno ratunkowa, ruszaj! Kontynuujcie, jesteście tak blisko. Niezła robota. Zitron strzela szlamem. O nie, błoto blokuje drogę. Jak zamierzasz go teraz zatrzymać? Amber, uważaj! O nie, superciężarówka jest zamrożona. Frank, Amber, musicie wyciągnąć superciężarówkę z lodu. Woda Franka roztopi lód. Superciężarówka jest bardzo zmarznięty. Amber, możesz pomóc? Czujesz się już lepiej, superciężarówko? Świetnie! Wracajmy do pościgu i zatrzymajmy Zitrona. Zitron wprowadza chaos w mieście. Przestań, Zitronie! O nie! Zitron używa szlamu, aby wepchnąć drużynę do kanału. Superciężarówko, czas użyć gadżetu. Supermagnes.
Ratownicy, superciężarówka potrzebuje waszej pomocy. Czas zakończyć ten bałagan. Dobra strategia, drużyno. Superciężarówko, daj z siebie wszystko! Świetna praca zespołowa. Zitronie, jesteś aresztowany. To będzie dla ciebie nauczka. Wow, ale świetna zabawa! Ktoś potrzebuje super ciężarówki.
Oh.
O nie, jedno z dzieciaczków się przeziębiło. Przydałby mu się czapka i szalik.
Uh-huh.
Chyba ma je Massimo. Może do niego zajedziemy?
Uh-huh.
O nie, super ciężarówko, hamuj! Zobacz, jakie wielkie zaspy. Ta droga jest zablokowana.
Oh.
Gdybyśmy tylko mogli jakoś stopić ten śnieg.
Uh-huh. Mhm. Aha. Uh-huh.
Katapulta? Ale klawo! Tak, to działa!
Mhm. Hey, hey. Aha. Aha.
Massimo, potrzebna nam czapka i szalik dla jednego dzieciaczka.
Mhm. Mhm. Uh-huh.
Tylko ostrożnie, mamy tutaj dużo lodu na jezdni.
Hmm. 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 Hmm.
Potrzebna nam jest jeszcze jedna transformacja. Tak, super samochód przystawkowy!
Uh-huh.
Ruszajmy na pomoc dzieciaczkom! O nie, teraz wszystkie trzy się zaziębiły. Super ciężarówko, musimy natychmiast je wszystkie ubrać. Tylko jak to zrobimy? Odpowiedzią jest twój gadżecik. Wow, sklonowałeś Amber? W ten sposób będziemy mogli ubrać dzieciaczki dwa razy szybciej. Hurra, udało się! Dzieciaczkom jest już ciepło. Wasz bałwan też jest już ubrany. Wszystkiego najlepszego, przyjaciele!